Cześć wszystkim. Obczajcie to. Także mam nadzieję, że słyszeliście ten dźwięk, bo Monster zawsze przy nagrywaniu musi być. No i dobra. Witam wszystkich, chociaż nie. Oprócz pajetów. Witam wszystkich. Albo dobra, niech mają. Pajetów też witam. Dzisiaj sobie pogadamy, jako że mamy Wielkanoc i mam trochę wolnego czasu. No to klasycznie. Gierka, Monster i przy okazji omówimy kilka ciekawych tematów. Natrafiłem w sieci na jakieś tam ogłoszenie w postaci filmiku na YouTubie dotyczące jakichś tam usług związanych z podrywaniem lasek. Tutaj chodzi o jakiś taki coaching, jakiś taki mentoring. Po prostu jedni faceci chcą uczyć drugich facetów, jak podrywać laski. No i teraz wam powiem y, taką jedną rzecz. Mianowicie, <clears throat> dlaczego uważam, że to wszystko jest nic nie warte, nie? Przede wszystkim zwróćcie uwagę, kto udziela tych wszystkich porad, nie? Kto właśnie zajmuje się tymi wszystkimi radami, jak ci mężczyźni wyglądają. O, patrzcie, co mi się od Janie Pawla. Aż zatrzymam. No właśnie, zwróćcie uwagę, kto zajmuje się tymi wszystkimi poradami, kto ich udziela. I też zwróćcie uwagę, jakie to są porady. No i teraz do czego zmierzam, do czego pluję. No to jest bardzo proste. Chodzi o to, iż według mnie to wszystko, te wszystkie porady są o kant dupy pod płuc. Głównie ze względu na to, iż te porady opierają się na takim założeniu, że typ, który jest brzydki, typ, który nie jest czadem, może tak samo podrywać jak czad. No nie? I na tym polega właśnie główne kłamstwo i główny grzech tych wszystkich, <clears throat> tych wszystkich gości zajmujących się <clears throat> kursami <clears throat> na podryw, ponieważ oni wmawiają tym wszystkim desperatom, tym wszystkim sfrustrowanym Szarakom, którzy tak bardzo pragną dostępu do zupy, tak, tak bardzo chcą uprawiać keks, no ale niestety no właśnie tego dostępu nie mają, ponieważ są niscy, są brzydcy, mają w wieku dwudziestu lat zakola, jakieś tam blizny po trądziku, jeszcze deficyt pewności siebie i po prostu no tak średnio im, im, to, im to wychodzi, nie? Po, po prostu, po prostu. Nie mają dostępu do, do keksu, kobiety nie chcą im dawać zupy. No i ci faceci szukają, tak jak mówiłem, ratunku w tych wszystkich kursach podrywu. Natomiast no niestety to są puste nadzieje, ponieważ tak jak mówiłem, zwróćcie uwagę, kto tak naprawdę tych wszystkich <clears throat> porad udziela. Jacy to są goście. No na tym właśnie polega rzecz, że są to z reguły faceci, którzy są po prostu czadami, którzy są przystojni. I oni też, no właśnie, radzą w oparciu o swoje własne doświadczenie. Jednak, no tak jak mówiłem, to co wolno wojewodzie, to nie tobie smrodzie. I teraz, jeżeli mamy no, takiego czada, to zaraz, czyżby oni ruszyli? Maszerują. Dobra, to może my też powinniśmy, żeby nie było tak, że cała impreza nas ominie. Dobra, tylko trochę się podnieśli. Okej, chrzanić to. Dobra, dobra. Gdzie? A, dobra, już czaję, o co chodzi. Jeżeli chodzi o takich czadów, no to problem z tymi czadami polega na tym, że no wiecie, jeżeli to są goście, którzy są niezwykle przystojni, wyjątkowo przystojni, a to, co widać na tych, tych filmikach, no to widać to, że właśnie prowadzą te, te kursy goście zajebiście przystojni, te kursy, te kanały, goście, którzy są wyjątkowo przystojni, no to gdy oni podchodzą do lasek, to zupełnie to inaczej wygląda niż w przypadku takiego szaraka albo ym, jeszcze gorzej przegrywa, nie? No i teraz co oni radzą, jakie oni ra- <clears throat> rady dają? Sami sobie możecie zobaczyć, iż to kręci się wokół takiego założenia, iż, iż musisz zdominować kobietę, musisz być pewnym siebie, musisz być takim samcem alfa i to jest oczywiście <clears throat> słuszne za- zało- założenie, że tak musi być, jeżeli chcesz właśnie mieć sukces z kobietami.
Ale problem polega na tym, że no niestety, ale oni radzą no, no często takie rzeczy, które są kompletnie niewykonalne w przypadku takich szaraków. Na przykład, żeby właśnie być tym samcem alfa, żeby właśnie pokazać tą dominację, pokazać, że nam aż tak bardzo nie zależy, że mamy my faceci mnóstwo opcji, no to oni radzą, żeby, żeby zbliżyć się tam do kobiety, no nie poznajecie laskę gdzieś tam na imprezie, zbliżyć się do niej, jest taka chemia, tak coraz bliżej, coraz bliżej i tak nagle ją od siebie oderwać. Nie? Nagle, nagle się od niej oddalić i to w jaki sposób się oddalić? Im chodzi o coś takiego, żeby oddalić się od laski za pomocą jakichś takich chamskich tekstów. Na przykład tak jak najpierw powiedzmy, no jest fajnie, wszystko się układa, jest chemia, no to nagle powiedzmy powiedzieć coś takiego chamskiego. Czyli na przykład laska, dwudziestolatka pyta się was, na ile wyglądacie, no to wy mówicie, że na trzydzieści, żeby się poczuła staro, żeby po prostu zbić jej pewność siebie. No i, i takie teksty są chamskie, tak? Powiedzmy so, so, sobie szczerze. Albo też no, powiedzieć do laski tam, ty weź, weź cicho, bądź tam, skocz mi po piwo, <laughs> nie odzywaj się. I wiecie, na, na czym polega problem z tego typu tekstami. Problem z, w, w, z, problem z tego typu zachowaniami polega na tym, iż one będą działać u czadów, będą działać u tych zajebiście wyglądających facetów. Jeżeli laska widzi gościa, który jest zajebiście przystojny, no a tak jak widać po tych, po tych filmikach, no to, to właśnie te kanały prowadzą najczęściej goście zajebiście przystojni, no to, no to fakt, no to jeżeli, jeżeli po prostu taki typ, taki czad powie coś takiego, jakiś taki chamski tekst, to laska jemu ten chamski tekst wybaczy. Ale no, jeżeli takim tekstem sypnie jakiś szarak, wiecie, jakiś przegryw, niski, brzydki i tak dalej, no to laska się obrazi, pójdzie sobie w cholerę i tyle, i nie będzie tego tolerować. Czajcie. Czad może być chamski, natomiast zwykły gość nie może. Laska zwykłemu gościowi nie wybaczy takich, tego typu zachowań. No i, no i właśnie na tym, na tym polega ta różnica.
Z tego powodu właśnie uważam, iż, iż te porady są kiepskie. Goście, którzy płacą na te porady pieniądze, marnują czas i pieniądze, tak naprawdę. Nic im te, te rady nie dadzą. No i niestety to będzie zmarnowany, zmarnowany czas, zmarnowany, zmarnowana kasa. Okej, co tu się jeszcze dzieje? Kurwa, ale ta gra jest zajebista. Życie czasami może być piękne, nie? Powiedzmy sobie szczerze. Tu już widzę, ciężka konnica rusza do boju, natomiast jeżeli chodzi o nas, my tutaj musimy swoje robić. Na, na, na wszelki wypadek wycofam, e, wycofam generała, bo jak generał padnie, to i morale padną, więc go wycofam bardzo szybko. O dobra, lekka piechota. <clears throat> Zaraz, zaraz, o. Ci mają walczyć, tak jak mówiłem wcześniej, szablami. Oni są na przynętę. Eee, dlatego nie polecam tych kursów. Słuchajcie, dajcie sobie spokój, lepiej, lepiej skupcie się na tym, jakie macie możliwości. Przynajmniej według mnie lepiej się skupić na tym, jakie macie fa- faktycznie możliwości, ponieważ ja nie twierdzę, że jeżeli się jest brzydkim gościem, <clears throat> to <clears throat> ale chrypka, to że to już koniecznie tak wygląda jak w przypadku, <clears throat> jak, jak to mówią black pillowcy, że to jest, że to już jest po prostu over dla chłopa. Ja y, zaznaczę, że ja tak nie uważam. Y, wierzę w to, iż y, facet w odróżnieniu od kobiety ma możliwość zrekompensowania braku y, piękna fizycznego, y, zastąpienia tego czymś innym. Y, natomiast <clears throat> Natomiast z drugiej strony musimy sobie powiedzieć jasno, że <clears throat> gościa, który jest średni z wyglądu, nie, nigdy nie będzie miał takich możliwości jak, jak czad, jak jakiś przystojniak. Więc o tym możecie zapomnieć. No i z czym to się wiąże? No wiąże się to z tym, iż są miejsca, gdzie można się zbliżyć do kobiety tylko i wyłącznie, <clears throat> tylko i wyłącznie, <clears throat> albo może powiem inaczej. Są miejsca, gdzie można tylko zaprezentować te <clears throat> atuty fizyczne, czyli powiedzmy dobrą sylwetkę, dobry wygląd, a są też miejsca, gdzie można tak naprawdę zaprezentować nie tylko wygląd, ale również też na przykład pokazać zaradność życiową i na to wyrwać jakąś dziewczynę. Czyli na przykład inaczej jest w klubie albo na ulicy, jak robimy podejściaki i laska tak naprawdę ma ileś tam sekund, żeby ocenić i podjąć decyzję, dać numer, nie dać. No i wiecie, jeżeli chodzi o podejściaki, no to, to, to jest naprawdę szybka decyzja i nie ma te, te, tego, wiecie, nie ma te, takiej możliwości, nie ma tego w ogóle czasu, żeby podjąć decyzję, czy facet jest faktycznie warty uwagi, czy nie. Więc na co laska zwróci uwagę? No wi- wiadomo na co. Wiadomo, że na wygląd. W przypadku takich podejściaków, takich podejść, wiadomo, że, że głównie to, to laska zwróci uwagę na wygląd, a nie powiedzmy na to, że jesteście sprytnymi, pracowitymi, zaradnymi gośćmi, że jesteście inteligentni i tak dalej. No bo jeżeli powiedzmy zaczepiacie laskę na ulicy, no to zwyczajnie nie ma na coś takiego czasu, nie? Nie ma czasu, żeby, żeby poznać was od tej strony. Natomiast jest tylko czas na to, żeby ocenić wa- wasz wygląd, więc jeżeli nie macie wyglądu, no to według mnie tylko tracicie czas, robiąc podejściaki. Natomiast coachowie podrywu próbują właśnie wmówić tym wszystkim naiwniakom, że no jest inaczej, tak? <clears throat> Że każdy może robić podejściaki, że każdy może podrywać jak ten czad. I na tym właśnie <clears throat> polega problem związany z coachami podrywu.
Dobra, co tu się jeszcze dzieje? Macie ich nakurwiać, ludzie. Co tu się od Janie Pawła? Dobra, ci może niech tutaj walą. Bardzo szybko. Okej. <clears throat> No właśnie. Czyli po prostu, krótko mówiąc, nie chcę też nikogo zniechęcać, nie, nie chcę, żeby ktoś się poddawał, no bo tak jak mówię, mając kiepski wygląd, to nie oznacza z góry przegranej sprawy, no bo można ten brak wyglądu u faceta nadrobić na przykład sprytem, tak jak mówiłem wcześniej. Ale na ten spryt nie da się wyrwać laski na ulicy, robiąc podejściaki, w klubie podbijając do laski lub w tego typu miejscach, gdzie widzi się przede wszystkim wygląd, a nie widzi się innych walorów. Nie? Tak samo w klubie. W klubie również nie ma, nie ma takiej możliwości, żeby, żeby ocenić pod tym względem, czy facet jest sprytny, czy facet jest inteligentny, czy ma jakieś inne dobre, dobre cechy, tylko po prostu widzi się, widzi się wygląd, nie? W klubie widzi się tylko wygląd. No i na podstawie tego laski podejmują decyzji, czy, decyzję, czy brać, czy nie brać. No i to jest, no i moi drodzy, i to jest krótka piłka właśnie z tego powodu. Dobra, tutaj szybko, szybko, kurwy. Dawaj. Więc, więc e, sami możecie podjąć decyzję, jednak też pamiętajcie, że wy szczególnie jako faceci jesteście odpowiedzialni za swoje decyzje i tym bardziej właśnie faceci ponoszą odpowiedzialność za swoje decyzje, nie? <clears throat> Bo u, u, z kobietami to wiadomo, że może być różnie, że powiedzmy kobiety mają facetów, którzy robią wszystko za, za te laski i tak dalej. Za faceta nikt niczego nic nie zrobi, jeżeli spieprzycie sobie życie, albo jeżeli na przykład spieprzycie sobie psychę, będąc brzydalami, robiąc sto podejściaków, które, w, z których wszystkie zakończą się upokorzeniem, wyśmianiem i tak dalej. No i jeżeli po tym wszystkim będziecie mieli problemy, no to, no to sami będziecie się musieli z tym borykać i nikt już wam w tym nie pomoże, nie? Nikt nie będzie próbował jakoś was ratować. Także to jest wasza sprawa, jak to sobie ogarniecie. Natomiast mówię, <clears throat> a tutaj jeszcze zapomniałem o takiej jednej bardzo ważnej rzeczy. Zapomniałem dodać o jednej, o jednym, jednym fakcie z tego, z tej branży. No i o co chodzi? Chodzi o to, że zaraz, kurwa, ale oni tutaj są strasznie powolni.
W tym, w tym jeszcze chodzi o to, że faktycznie można znaleźć kilka takich kanałów, gdzie podrywania uczą brzydcy goście. Co nie? Tacy, no wprost powiedzmy, brzydcy. <clears throat> Ale co mogę powiedzieć o tych kanałach? Według mnie te kanały to po prostu ściema. Z tego, co widziałem, to tam faktycznie jest coś takiego, że są goście brzydcy, którzy robią podejściaki na ulicach, um, którzy podchodzą do lasek w klubach i rzekomo je wyrywają, będąc brzydkimi. Natomiast według mnie to jest ustawka. Według mnie to jest ustawka, ponieważ to wygląda jak ustawka, ponieważ po mowie ciała widać, że to jest ustawione. No cóż, nie jestem w stanie wam tego udowodnić, podać jakiegoś dowodu. Natomiast <clears throat> sami możecie obserwować środowisko, jeżeli mi nie wierzycie, no i dojść do takich wniosków, jakie wam się nasuną. Ja po prostu y, tylko mówię, że ja tego nie kupuję, nie? Dla mnie to jest zwykła ściema i, y, i szczególnie biorąc pod uwagę, ile to kosztuje, to nie warto, nie warto marnować na to czas. Y, Ale oprócz tego wszystkiego jest jeszcze tutaj jeden taki problem, y, ponieważ, tak jak mówiłem, problem z tymi, z tymi coachami podrywu polega na tym, iż oni właśnie chcą zarabiać pieniądze na naiwności tych, tych właśnie. No i widzicie, lecą za nimi. Jakie skurwysyny. Stop, gdzie wy kurwa lecicie? Szyki mi tu formować. Durnie. Dobra, bo oni tutaj widzę, co tu się dzieje. Kurwa. Wy macie się tutaj ładnie wycofać i formować nowe szyki. A te kurwy lecą za nimi. I później o, jak się kończy, że cały szyk, jakiś tam cały szyk wroga i raptem dwie, trzy kolumny naszych. No ale nic, wracając do tematu. Problem z tymi coachami jeszcze jest taki, iż oni właśnie chcą zarabiać na naiwności, na, na naiwności tych mężczyzn i y, oni próbują im wmówić, y, próbują ich oszukać, że są w stanie podrywać laski, zakładają, że, że są brzydcy, że są w stanie podrywać laski tak samo jak, wiecie, jakieś tam czady.
No i to jest, to jest kłamstwo, które prowadzi do tego, iż tacy goście, tacy desperaci, będący właśnie, którzy nie mają dobrego wyglądu, rzucają się na akcje właśnie związane z podrywem. No i kończy się to tak, że, że robią z siebie durniów, na początku tego nie widząc, natomiast później oni właśnie zaczynają to rozumieć. Psuje im to poczucie własnej wartości, psuje im to psychę. No i dlatego według mnie, według mnie to jest, to jest coś szkodliwego. Natomiast mężczyźni, ci wszyscy mężczyźni, którzy mają taką sytuację, że kiepsko, że faktycznie kiepsko wyglądają, mają szansę poznawać laski, wiecie, osiągać te sukcesy, ale w zupełnie innych miejscach i zupełnie na inny sposób. Oczywiście nie możemy się oszukiwać. Ktoś, kto nie jest czadem, nigdy nie, nie będzie wyrywał tak jak czad. No i, no i raczej mało pra- prawdopodobne, że typ, który wygląda kiepsko, będzie jakimś tam kobieciarzem, no ale jakieś tam związki może mieć. Czasami nawet z faktycznie zajebistymi kobietami. I no właśnie, <clears throat> jeżeli nie jest się czadem, no to trze- jeżeli się nie jest czadem i zaraz, okej, dobra. Jeżeli się nie jest czadem i ma się powiedzmy do zaoferowania dziewczynie tylko takie walory, tylko takie atrybuty jakieś związane z inteligencją, związane z tym, że się jest ogarniętym, że się jest bardzo sprytnym, że ma się charyzmę, to trzeba iść do takich miejsc, gdzie właśnie można je zaprezentować. I tak jak mówiłem, w klubie, bo zawsze mówi się o klubach na tych kursach, na tych kanałach i te, za, zawsze to jest, ta, w tą stronę idzie. Po prostu w klubie, gdzie w ogóle was nie słychać tak naprawdę, gdzie um, nie słychać, co mówicie, laska nie ma możliwości, żeby przekonać się o tym, czy jesteście charyzmatyczni, czy jesteście wygadani, inteligentni, zaradni życiowo i tak dalej. Natomiast taką możliwość macie, wkradając się do społeczności zawodowych poprzez wasze kompetencje. Jeżeli awansujecie w robocie i wspinacie się po tej karierze i nagle okazuje się, że jesteście w czymś najlepsi, Do, dominujecie całe to środowisko waszymi umiejętnościami, no to właśnie no coś takiego wydaje mi się, że też można poderwać laskę, chociaż ja nie jestem podrywaczem, więc tutaj z góry mówię, że nie mówię tego jako znawca, natomiast mówię to jako obserwator życia, jako baczny obserwator życia, jako obserwator społeczeństwa. O, i tak powiem. Dobra, patrzcie, jak, jaka tu, tutaj piękna rozruba jest. O. Kurwa, ja nie chcę, żeby oni takich gonili. Ech, tutaj tak, tak dużo jednostek trzeba kontrolować, no ale mimo wszystko. Gra jest zajebista, to trzeba sobie powiedzieć szczerze. Dobra, tutaj stójcie. E, na razie. Tutaj widzę, brakuje trochę. Ale ci wyjebali gdzieś tam w cholerę. Okej. Le- lekka piechota też, o, stoi z tyłu. Generalnie po to jest ten kanał, żeby mówić głośno o tym, jak nie zostać frajerem. A mówię o tym innym, jak nie zostać frajerem, ponieważ im więcej naiwniaków, tym tracę też ja. Ponieważ wyobraźcie sobie taką sytuację, że chodzicie do sklepu i macie tam <clears throat> macie tam bułki za konkretną cenę, no nie wiem, w Polsce kosztują jakieś tam trzydzieści groszy kajzerki. No i wyobraźcie sobie, że nagle pojawia się człowiek albo grupa ludzi, która, która mówi, że mówi, mówi, mówi temu sprzedawcy, sprzedawcy, że te bułki są tak zajebiste, że, że po prostu oni będą, nie będą płacić im jakichś tam trzydziestu groszy, tylko pięć złotych za bułkę, no nie? No i co się wtedy dzieje? Jeżeli jest wystarczająco duża ilość gości, którzy chcą płacić pięć złotych za jedną suchą kajzerkę, no to automatycznie ta cena tej kajzerki z trzydziestu groszy jest pięć złotych, ponieważ tak działa rynek. I tak jest tak naprawdę ze wszystkim. Tak jest z kobietami, tak jest z szukaniem dobrej roboty, tak jest z cenami, tak jest ze wszystkim. O.
No i od tego, od tego właśnie jest ten kanał, żeby o takich rzeczach po prostu mówić głośno. Nie wiem, czy przeglądacie tego typu kanały. Natomiast zakładam, że trochę się osób znajdzie z, z widzów mojego słynnego kanału. No przynajmniej tak mi się wydaje. O, ci oczywiście też jak zwykle z tyłu gdzieś tam stoją. Kurwa, no. Dobra, tutaj już się ustawiajcie i jebcie w nich, co wy. Okej. No i co? I nie z szablą, tylko... Ach, te jednostki trzeba tak kontrolować. Masakra. O, a ci stoją sobie. Jak na, na tureckim kazaniu. Wyjebane. Pajet, weź mnie nie wkurwiaj. Zaraz, zaraz. Pamiętam, że jeszcze coś było w tych kanałach, co mnie tak zaintrygowało. Miałem o tym powiedzieć. Teraz może sobie przypomnę. Dobra, jeszcze tutaj ktoś jest do rozjebania. Czy już wszyscy się poddali? O, dobra. No dobra, te, <clears throat> także widzicie. O, jadka się odbyła. E, trupy wszędzie leżą. Teraz zobaczmy tutaj. No, trupy wszędzie leżą, tak jak widzicie. Chociaż no, ta trawa trochę zasłania w tym, w tym, w tym wypadku. No ale dobra, także tyle jeżeli chodzi o temat coachów podrywu. No i, no i do następnego.